Cześć, w tym teście przyglądamy się tabletowi Samsung Galaxy Tab A. Na pierwszy rzut oka Samsung Galaxy Tab A przypomina iPada, a to za sprawą takich samych proporcji ekranu i ogólnego wyglądu. W odróżnieniu od Apple'a Samsung stosuje tworzywo sztuczne. Choć może to budzić obawy, to urządzenie ładnie się prezentuje, a co najważniejsze, jakość jego wykonania stoi na wysokim poziomie. Tablet cechuje dość bogate wyposażenie. Testowany przez nas model posiada slot na kartę pamięci, modem L T E z funkcją dzwonienia i pisania es em esów, a także głośniki stereofoniczne. Wbudowane gniazdo micro U S B obsługuje szeroką gamę akcesoriów O T G, a do fotografowania otrzymujemy pięciomegapikselowy aparat z autofokusem. Najbardziej charakterystycznym elementem tabletu jest jego ekran o rozmiarze dziewięć i siedem dziesiątych cala. Taka przekątna pozwala otrzymać wyświetlacz o proporcjach umożliwiających wygodniejsze czytanie książek. I wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że matryca tego tabletu pracuje w niskiej rozdzielczości. Wyświetlany obraz jest mało czytelny, a czcionki postrzępione. Czy to faktycznie ekran stworzony do czytania? No raczej nie. Ważne, że jego podświetlenie jest na tyle mocne, że obraz pozostaje czytelny zarówno w domu, jak i na dworze. Galaxy Tab A nie został stworzony do gier. Urządzenie pracuje w oparciu o układ Snapdragon czterysta dziesięć. Jednostka ta pozwala na dobrą kulturę pracy tabletu, natomiast nie sprawdzi się w bardziej wymagających aplikacjach. Nam co prawda udało się pograć w Asphalt osiem czy Modern Combat pięć, ale oba tytuły uruchamiały się na niskich detalach graficznych i miewały problemy z płynnością działania. W ramach rekompensaty otrzymujemy system Android w wersji Lollipop z najnowszą nakładką od Samsunga. Dzięki niej możemy skorzystać między innymi z funkcji wielozadaniowości, która pozwoli na uruchomienie dwóch aplikacji jednocześnie. Poza tym otrzymujemy pakiet Microsoft Office, a w sklepie Galaxy Apps czeka na nas cały zestaw gazet z półroczną darmową prenumeratą. Możemy liczyć na to, że w większości czasu tablet będzie działał płynnie, a jego wbudowana bateria pozwoli na długo zapomnieć o ładowarce. W naszych testach Galaxy Tab A pozwolił na ponad dwanaście godzin oglądania filmów i około dziewięć surfowania po internecie z wykorzystaniem WiFi lub modemu. Rozważając wszystkie wady i zalety, trudno jednoznacznie stwierdzić, czy ten model jest wart polecenia. To solidny tablet z mocną baterią i rozbudowanym systemem, ale rozdzielczość jego ekranu i ogólna wydajność sprzętowa pozostawiają jeszcze trochę do życzenia.